Czuwaj harcerze! 800 subów, doskonała okazja ku temu, żeby poświętować dobrym, domowym piwem. Ale czy dobrym, to się zaraz okaże. Więc tradycyjnie chciałem Wam podziękować za to, że, to już tak na poważnie, że wytrzymujecie te dziesiątki minut z ogromnym naczelnym nudzia. Ogromnym? Czy ja jestem ogromny? Chyba że ogromny nudziarz, naczelny nudziarz Rzeczypospolitej, to znaczy ze mną, z biednym Tumkiem z prowincji. I przechodząc do konkretów, czyli już Wam podziękowałem. Przechodząc do konkretów, mam dzisiaj wyjątkowe piwo do takiego świętowania, takiej rocznicy. Piwo, <laughs> teraz uwaga, zaskok, piwo bez etykiety, ten brudzik to z mojej strony, z łysym kapslem, jakże pięknym, złotym kapslem. Dlaczego to jest piwo jakieś szczególne? To jest piwo domowe, to jest piwo mojego serdecznego przyjaciela, którego namówiłem na to, żeby warzył piwo. A go częstowałem, częstowałem, potem przywoziłem. Byliśmy razem na toruńskim zlocie, czwartym toruńskim zlocie piwowarów domowych. Sorry, że zwróciłem, ale tam u góry mam jakąś tam informację o tym. Złapał zajawkę Andrzej z Bydgoszczu i uwarzył. Uwarzył pierwsze piwo. Piwo z ekstraktów i American India Pale Ale. Piwo z ekstraktów trochę zbostowane. To znaczy, piwo było zakupione, tak naprawdę nie jest to piwo z puszki, ale piwo z... Ja będę otwierał i będę wam mówił. Piwo z torebki z pewnego trójmiejskiego sklepu, który znajduje się w Sopocie. Piwo jest schłodzone. Piwo bez żadnych wad. Słuchajcie, jeżeli chodzi o aromat takiego piwa zrobionego na ekstraktach słodowych, no to powiem Wam, że jakiejś wielkiej różnicy w aromacie z butelki nie ma pomiędzy piwem zacieranym, a takim, że tak powiem, robionym w ciągu jednej godziny, czy tam dwóch. A może dlatego, że w zestawie, w takiej torebce jest chmiel Liberty. Ja nie spotkałem się, wyciągnąłem z szklankę i mam nadzieję, że będzie domyta ze zmywarki, więc nie chciałbym mieć bąbelków na ścianie, które świadczyłyby o niedomyciu. Proszę bardzo. Piwo z ekstraktów. Pół pinty. Pół? Tak, pół pinty. Proszę bardzo. Zbliżę Wam wysycenie, jakie tutaj buzuje.
Którego w shakerze, no, w noniku znaczy, no nie wiem, coś tam widać, prawda? Odbija się, kurczę, światło i słońce. O proszę, tak pokażę Wam, żeby zachęcić tych, którzy jeszcze nie warzą. Proszę. Jak może się pięknie tutaj widać wysycenie zachowywać piwo. Jaką może mieć pianę, proszę bardzo. Dawno nie robiłem zbliżeń, bo to może lekceważyłem na pianę. Piana niejednokrotnie, słuchajcie, lepiej wygląda niż w piwie za 7 zł kupionym. Te magiczne 7 zł, o którym kiedyś może w końcu coś nagram. Proszę. Czyli z pianą jest jedna pinta. No i co, zła piana? Piękna piana, prawda? Jak na puszki, tak zwane. Tak krzyczane, że znaczy krzyczane, tak. O puszkach mówi się z wielką degustacją, że piwo puste, że ty, że tamto. Proszę. Piękny kolor India Pale Ale. Piwo jest nieklarowne, jest mocno opalizujące, no jest, no nie powiedziałbym, że jest mętne, jest mocno opalizujące, z bardzo ładnym wysyceniem, drobno zbudowanym z bardzo drobnych bąbelków. One dlatego budują bardzo ładną podbudowę piany, też drobnoziarnistą. Piana wygląda, no pomimo tego, że jest ok, nie wygląda na trwałą, ponieważ już od góry tutaj zaczyna się zapadać. Mam nadzieję, że Andrzej wytrzyma ten ciut krytyki. Tu zaczyna się zapadać i ona gdzieś tam zniknie, tak? Ale pamiętajcie, że to jest piwo numer 1. Piwo zważone po raz pierwszy, więc mówię zaraz o chmielach. Dziękuję jeszcze raz, 800 subów. Andrzeju z Bydgoszczu, dzięki za butelkę degustacyjną. Na zdrowie. Dwa rodzaje chmielu tutaj zostały użyte. Po pierwsze chmiel, który był w zestawie, chmiel Liberty, a po drugie chmiel Citra. I to dużo tej citry. Citra została dodana do krótkiego podgotowania w tym garnku z wodą, do którego została wlana zawartość ekstraktu słodowego nachmielonego. I do tego jeszcze została dorzucona citra do chmielenia na zimno. Nie pamiętam, ile tam było na zimno chmielenia, ile dni, ale na pewno wydaje mi się, że tydzień. <clears throat> I powiem Wam tak, citra zrobiła generalnie robotę, czuć piękne, piękne, piękne grejpfruty, cytrynę. Moja żona powiedziała, że sama cytryna jedzie tutaj.
I gdyby nie gorycz, to nawet by jej zasmakowało, bo aromaty, stwierdziła, są świetne i naprawdę muszę wam powiedzieć, że aromat jest, i tobie Andrzej, że aromat tego piwa jest, po raz pierwszy użyję niekonwencjonalnego słowa, zajebisty. Co bym tutaj poprawił, to finish. Piwo idzie w stronę <clears throat> ta IPA, pomimo, no i jest dobra, jest ekstraktu, więc tutaj nie ma się co przyczepiać za bardzo, ale tak. Kolor jest lekko ciemny, natomiast gdybym nie widział koloru, to powiedziałbym, że ta IPA idzie w stronę West Coasta, czyli jest dosyć wytrawna, ale taka West Coastowa powinna być trochę jaśniejsza ta IPka. Zapomniałem wam o najważniejszym powiedzieć, tu jest 14 balingów. I wracając do tego, co nie dokończyłem, goryczka. <clears throat> Goryczka jest lekko za długa, przypomina trochę goryczkę pilsową, z tym, że jest za długa, trochę zalega. Im dłużej zalega, tym trochę się robi bardziej nieprzyjemnie, może tak. Także Citra w aromacie i w smaku zrobiła zajebistą robotę. Podejrzewam, że Liberty troszeczkę jest troszeczkę nie w temacie, jest sypnięty, czyli mamy na końcu finish <clears throat> piwa wytrawnego, dobrze nagazowanego, nagazowania, które podkreśla właśnie też w pewnym sensie ibu. Pozostaje taki trochę za długi, ciągnący się trochę taki wodnisto-goryczkowy posmak. Ale jak na pierwszą IPA-kę piwo jest bardzo dobre. Myślę, że w konkursach takich konsumenckich można śmiało takie piwo, czy takie, czy z lekkim namoczeniem ziarna półgodzinnym wystawiać i będzie ok. Nie ma żadnych wad, nie ma żadnego skażenia. Zanurzając nos <clears throat> w tym noniku, czuje się tylko i wyłącznie owoce tropikalne. Piwo jest orzeźwiające i zadziwiająco oleiste. Zadziwiająco, no bo mam tą świadomość, że to jest piwo z ekstraktów. Ale naprawdę <laughs> Citra zrobiła taką robotę, że nie do końca człowiek głupieje, tak nie do końca czuje, że to nie jest piwo zacierane. Bardzo myli taka właśnie, jeszcze wprowadza w błąd taka oleistość, no nie syropowatość, ale jedwabistość, oleistość, taka przemywająca się po podniebieniu między zębami. To piwo jest taki jakby namiastką piwa gęstego. No, coś w tym stylu, ale no nie jest wodniste, nie jest rozwodnione, myślę, że jest ekstra, oby tak dalej.
Poświętowałem i 800 subów i piwo bardzo szczególne, bo pierwsze piwo kogoś, kto uwarzył to piwo i to pierwsze piwo jest bardzo dobre, świetne. A więc jeszcze raz Wam dziękując, życzę Wam wszystkiego najlepszego, no i do zobaczenia.